Cześć, witam serdecznie. Dzisiejszy filmik to projekt Denko. Taki marcowy i kwietniowy, a bardziej kwietniowy chyba. Już zaraz maj, więc pokażę Wam, co, co zużyłam. Niewiele jest tego. E, niestety w miesiącu marzec, kwiecień nie za dużo mi się udało zużyć. No ale pokażę to, co zużyłam. E, pierwszą rzeczą to mój szampon Baby Dream. Jak dobrze wiecie, ja go uwielbiam, mam wiele w zapasie. I na pewno wrócę do niego, chociaż teraz chcę troszkę przerwać, że tak powiem, użytkowanie tego szamponu i wrócić do Radikala, bo troszkę mi wypadają włosy. Nie wiem czemu, czy to przesilenie wiosenne, czy co. Ale na pewno, na pewno wrócę do niego. Kolejną rzeczą jest... O! Kar... Oj! Ucieka. E, antybakteryjny żel do rąk Carmex. Carex, a nie Carmex. Carex e, to był żółty, ale dość sympatycznie pachniał. Bardzo ładnie niebieski pachnie. Pachni? Pachni? Niebieski i biały. <laughs> E, wreszcie zużyłam, chociaż tam jeszcze ciupeńkę zostało. E, przypakowałam ją do innego opakowania i mam nadzieję, że zużyję. E, no naprawdę drobinka została. Tak więc pokazuję Wam. E, wazelina kosmetyczna aromatyzowana malina. E, powiem szczerze, że nie wiem, jaka to firma, bo ani tu nie ma napisanej, a pudełko wyrzuciłam dawno, dawno. O, dość ładnie maliną pachniała. Miała kolor maliny, ale powiem Wam szczerze, że wazelina do pielęgnacji natłuszczania ust w moim przypadku się nie sprawdza w żaden sposób. Tak więc to jest duża pojemność, bo to jest taki, można powiedzieć, dwa razy pudełko Tisan. No coś takiego. Ale niestety nie sprawdziło się u mnie, więc na pewno nie, nie pojawi się z powrotem. Kolejną rzeczą jest to body lotion. Tak wyglądał. <laughs> Ja go wrzuciłam o, o zapachu. No, no, pisaliście mi. Bardzo ładny zapach. Perfum, o zapachu perfum. Um, są takie też perfumy. Przeładnie, przeładnie pachnią. Ja go dostałam um, w prezencie od mojej ukochanej, pozdrawiam, Wicki. <laughs> Bardzo ładnie pachnią, bardzo ładnie się rozprowadzał. No ale się skończył. Dalej. Skończył mi się też moja pasta do zębów Elmex. Uwielbiam, niestety mam nadwrażliwość zębów. Ona sobie radzi. Choć nie jest tania, ale te wszystkie pasty do wrażliwych zębów kosztują przeważnie tyle co Elmex, więc jest do wyboru kilka. Ja to polecam, sprawdza się. Co zużyłam? Zużyłam też Nail, Nail Tech dwa Foundation.
Wreszcie. Ja ją kupiłam. Tu jeszcze ciupeńko zostało, jak widać. Naprawdę niewiele, ale tego się już nie da w żaden sposób wyciągnąć, bo zgęstniało i, i to jest na, można powiedzieć, na ściankach zostało. Ja ją kupiłam jakoś, można powiedzieć, półtorej roku temu, jak nie więcej. Używałam, później przestałam, później znowu używałam, później przestałam. Nie zadziałało to w żaden sposób na paznokcie. I tak pół butelki stało sobie w szufladzie. W pewnym momencie, gdy zakochałam się w lakierach do paznokci Crocodile Skin z Wibo, tam gdzie podkład jest potrzebny matowy, wpadłam na pomysł, że Nailtech też przecież robi, znaczy nie robi, a daje taką matową, matowy mm, powłokę na paznokciu. No i spróbowałam i okazało się, że było ok. Jeden wielki minus, że niestety ten Nailtech strasznie szybko powodował odpryskiwanie tego Crocodile Skin, no ale szybko za to wysychał. Więc tak plus minus, plus minus, nie, na pewno nie wrócę. Nic mi nie dała ta odżywka, tak więc odpada. Już więcej, jak widzicie, teraz nie mam nic na sobie, nie mam żadnych lakierów, bo używam, znowu wróciłam do osiem w jeden Eveline, czyli do tej. Już mam prawie końcówkę ją, tej odżywki. I powiem szczerze, że ta właśnie osiem w jeden o wiele lepiej zadziałała niż Nailtech Foundation, ale o tym to będzie jeszcze, jeszcze. Dobra, dalej przejdźmy, dalej, dalej. Baza pod podkład z Oriflame. Ona też oczywiście obcięta. Face Primer. <laughs> Kremowa baza, można powiedzieć w konsystencji takiego kremu dość bogatego. Bardzo fajnie się rozprowadza, utrzymuje naprawdę ten podkład o wiele dłużej, do, można powiedzieć, do paru, tam prawie do pięciu godzin. No może nie do pięciu, nie, ale tak do czterech, trzech godzin dłużej ten podkład jest na twarzy. Nie schodzi tak mm, takimi plackami, nie znika tak w taki dziwny sposób. Ja mm, już chyba dwa czy trzy takie posiadałam. Niestety teraz nie zauważyłam w katalogu Oriflame. Nie wiem, czy wycofali, czy zmienili opakowanie. Mam nadzieję, że tylko zmienili opakowanie. Teraz będę używać bazy z Bell. Ale ta baza z Bell chyba jest silikonowa, z tego co kojarzę. No tak, ta jest taka kremowa, polecam, fajna. Ale to też będzie jeszcze jakieś porównanie. E, wykończyłam Ralph Lauren e, perfumki, e, które dostałam też w prezencie, e, które e, nieziemsko pachniały. Bardzo, bardzo ładnie i bardzo ładnie dziękuję za nie. E, były super. Co jeszcze Wam pokażę? Pokażę Wam końcówkę, bo na pewno ją zużyję. E, to dosłownie na dwa zużycia jest. Mm, awokado, płyn do demakijażu oczu. Widać. A!
Tyle go zużyłam, tyle go zostało raczej. I to będzie na dwa zużycia, no może trzy. Tak więc na pewno go zużyję. No. E, dlatego Wam pokazuję. <laughs> Taką nie, niezużytą rzecz. No i ostatnią e, zużytą rzecz to płyn micelarny do delikatnego oczyszczania i demakijażu twarzy, oczy. Wyciąg z alg, alantoniny, depantenol. Nawilżona i ukojona skóra twarzy. Skóra z rozszerzonymi naczynkami. Pharmaceris y, płyn micelarny. Ja go dostałam w zamian za punkty, które się naliczało kiedyś w aptece. I jestem nim zawiedziona. A, tak mi się wydaje, że jestem nim zawiedziona. Znaczy ja go używam do przemywania twarzy rano, bo ja nie myję twarzy rano wodą, tylko przemywam płynem micelarnym mm, po nocy. I powiem Wam szczerze, że wcześniej używałam y, Perfekty, taki niebieski płyn micelarny. I on naprawdę nie podrażniał mnie i wszystko ok. Odkąd zaczęłam tego używać, a jeszcze go troszkę zostało yy, na parę razy, to niestety znowu zaczęły mi swędzić yy, końcówki oczu. Straszliwie piec właśnie oczy, mimo tego, że nie używam go na oczu, na oczy, bo używam go yy, tylko i wyłącznie na twarz, na oczy używam yy, mleczka ogórkowego z jaj. Sądzę, że to on podrażnił mnie, no bo jedyny produkt, jaki można powiedzieć zmieniłam, to, to ten. No chyba, że coś, nie wiem, coś jest w powietrzu, ale zobaczymy jeszcze. Mówię, troszkę jeszcze go mam, więc jeszcze popróbuję. Tu jest napisane hipoalergiczny. No jak widać, taki ten hipoalergiczny. Nie za bardzo. Nawet, nawet nie staram się go używać, nie starałam się go używać na oczy, skoro same, same użycie go na twarzy naprawdę podrażniało mi oczy. Gdy nie używałam go, używałam go na, natomiast kogo, czegoś innego do przemywania twarzy, nie było efektu podrażnionych oczu. Tak więc no chyba to ten produkt, tak? Dobra, to, to tyle. Mówiłam, że niewiele tego będzie. No niewiele, to wszystko. <laughs> Mam nadzieję, że spodobał Wam się filmik. Czekam na kciuki, komentarze. Piszcie mi, moi drodzy, co Wy zużyliście w ostatnim miesiącu. Pa!